Siema, co tam? A kurwa, ty w robocie.
Niezłą bekę z was ma.
Kurwa, niesamowite. Za najniższą.
Od Cygiego. Młoda ferajna z Hooligans. Bawią mnie ludzie na etacie. Ja nie wiem, jak wy nie potraficie opuścić Matrixa, ale ja dzisiaj jadę po nowy zestaw paka plus paka, kryształ, zioło i wprowadzam nowy cennik na osiedle przy Arce. Wypety, skraksy i chujnika wydupcać na magazyn na siódemkę.
Dziewczyna jest dziesięć na dziesięć, ale co tydzień chodzi na kluby.
zero na dziesięć kurwa, bo się tego nie toleruje, jeb niska. To jest dla mnie niki. Nic, nic po prostu, nie?
Niki.
Okej, czyli nie tolerujesz tego, tak? I nie szanujesz?
Nie toleruję i tyle.
To jest chłopak, który się pewnie jeszcze wstydzi koleżankę za rękę złapać, ale pierdoli kurestwo. No i dobra. Gdy pogoda jest idealna na to, żeby imigrant dostarczył...
Wygrał multi, swój turniej.
Wszyscy dobrze się bawili, fajny turniej, ale ludziska była drama. A zaczęło się od drużynki
A to jest, to jest ta drama Slayprox z, z tym, z Alienem.
Slayproxa. Po porażce i spadku do drabinki przegranych, Slayprox zaproponował wspólny trening.
Dobra, to była pierwsza przegrana, wygramy z drabinki przegranych, tak? Mokry suchar Diables. Ej, chcecie pograć teraz sobie trochę na na przykład drużynę Ortisa? Byśmy się złapali jakieś zgranie lepsze.
A za godzinkę?
Można. A, bo ty co robisz?
No, ja bym... Znaczy, no ja muszę jedną rzecz zrobić i mogę grać.
Wymówki, wymówki.
A, no, no dobra, a to za godzinę nie, za godzinę nie da rady, bo oni mają osiemnasta czterdzieści.
nie, W sensie obiad muszę <laughs> zrobić.
Nie pierdol! Kurwa, jebany milioner Rybson lol! Weź niech zamówi ci jedzenie jakieś dobre, no ja pierdolę! Siedzi
Dobrze ją ryba tresuje, ma robić obiad, pieniądze są czy nie są, kurwa, obiad ma być zrobiony i tyle.
na tym kiku, zarabia miliony i kurwa jeszcze masz gotować, weź niech coś zamówi, my musimy trenować, nie ma czasu na jakieś robienie jedzenia.
Ale gdy okazało się, że Oliwia Gębicz musi zanieść obiadek pod nos tyranowi Rybson,
<laughs> Uwielbiam tą grafikę, nie? Ja kiedyś se aż skopiowałem, ktoś mi to kiedyś wysłał i mówi tak, zobacz jak wygląda pro, jakiś, to jest jakiś pros z Lola, to jest sobie na twarz y, Artura, nie? Ale to jest jakiś pros z Lola. Parę lat temu to widziałem i jakiś widz to kiedyś wysłał, aż to zapisałem to. To jest pie piękne, piękne zdjęcie, kurwa, proplayera. No nie ma bardziej y, przerysowanej jednostki. Ręce jak witki.
To mamy sfarmiony bekowy szocik i T D I T P. A tu nagle kapitan Alien z innego multiversum rzucił się w obronę Awmusi.
Wspaniałą kobietą i jebać Slayproxa za to, że kurwa y, promuje pierdolone jakieś zjebane życie influencera.
Dobrze.
Bardzo szanuję, że chcesz ugotować obiad. Fantastyczną kobietą jesteś.
O, mocno! Ale czemu aż tak? To można było d- dużo lżej powiedzieć. Chyba chciał zaognić sytuację, pan Alien.
E, jesteś
Hashtag
Dobra.
Czekajcie, to jest ten alien? Hashtag jebać Slayproxa? Przesadził, przesadził, bo wiecie, mógłby mieć swoje zdanie w tym temacie, przekazać je i nie wywołać takiej burzy i jeszcze nawoływanie do jebania Slayproxa? Przecież oni kurwa są z jednej tej samej drużyny, czy nie?
Alien.
A przepraszam, nie wyciszyłem cię?
Alien, Alien, jak powiedzieć, że jesteś singlem? Nie mówisz, że jesteś singlem. Okej, go next. So bad, man.
Poczekam aż, poczekam, poczekam chwileczkę, aż twój czat sam cię zweryfikuje. Poczekaj chwilę, no.
Czekajcie, co on to jest kurwa koń trojański? Wszedł i rozpierdala drużynę? Jeszcze czat mu podburza? Nie mogę, nie mogę, o co chodzi? To jest w ogóle abstrakcja. Teammate turnieju sabotuje swojego teammate'a i podburza mu czat, bo ten powiedział, żeby zamówiła jedzenie dla milionera Rybsona. Odkleja Max. Nie rozumiem, nie rozumiem tego. Ja sam mam znaki zapytania w głowie. Gdyby to był, nie wiem, ziomek z przeciwnej drużyny, który go nie lubi i chce mu dojebać i sabotować drużynę, bo nie wiem, zaraz na siebie grają, to bym powiedział, jakoś to rozumiem. Da się to jakoś, jakoś wytłumaczyć. Ale że to jest teammate, który to robi, nie ma żadnego wytłumaczenia na to.
Dowiesz się, poczekaj chwilę. <laughs> Poczekajmy, no. Czekajmy.
To chcecie teraz grać przez cały czas, tak?
Wejdź na mojego Instagrama, proszę.
Do tego.
Co, że masz żonę albo kogoś?
Jak coś, to mógłbyś powiedzieć, że jestem... Yy, streamuje tu ktoś na Twitchu?
Tak.
Okej, to nie powiem.
Tak.
Ale mógłbyś mnie zwyzywać na milion innych sposobów. No bo pomogę ci na drugi raz, daj znać.
Boże, nie no co jest? No ale no, straszna postać. Może nie wziął leków. Totalnie niezrozumiały wjazd. Jak na kaliber, który zasugerował Slayprox, który, który był trochę żartem, to ta jego odpowiedź w ogóle, Alien, jest nieadekwatna do sytuacji.
Od czasu tej sprzeczki pomiędzy panami była dziwna atmosferka.
Po pierwsze, nigdy go nie miałem, więc najprawdopodobniej nic się nie mogło stać.
No nie wiem, jesteś jakiś dziwny, jesteś dziwny, jesteś dziwny, czemu jesteś dziwny, czemu jesteś dziwny?
Ale co to znaczy dziwny?
Bo on jest alien, kosmita.
Pa, taki jakby, nie wiem, no już definiuję, nie rozmawiasz z pięciolatkiem ze swojego kanału na YouTubie, jestem dorosłym człowiekiem, traktuj mnie poważnie, jesteś, jesteś, ogarnij się.
No zdefiniuj mi. Jaki? Proszę. Ale to poczekaj, my przyszliśmy się bawić w gierki online. Yy, przypominam, jak ta gra wygląda, by the way. E, czy rozmawiać jak dorośli ludzie?
Ale to ty wprowadziłeś toxic vibe.
Ale jaki toxic vibe!
No trochę ta.
Nie no, wprowadził.
Nie, no stary, bo teraz jest mi przykro i głupio.
Aha.
No i tak powinno być.
Okej.
No w sensie, bo ja myślałem, że przychodzimy się powygłupiać troszkę i jakby, wiesz, rozluźnić, że atmosfera jest fajna, bo
Czekajcie. Jebać Slayproxa jako forma zabawy? Dobra, cały czat. Pierdolić tego aliena do spodu. Jazda z nim, kurwa! Lecicie! Dobra zabawa! Jota, nie Jota, nie Jota, bo to ze mną. Nie, w ogóle, co to za forma rozluźnienia? To co, jak siedzą przy rodzinnym obiedzie, jest napięta atmosfera, w święta, to stary wyzywa matkę, matka wyzywa starego, alien wyzywa ich obydwóch i kurwa tak rozluźniają atmosferę? Co to? Ja, ja nie rozumiem tych, <laughs> tych, tych sposobów rozluźnienia atmosfery, nie?
powiedziałeś, że fajną drużynkę mamy i że w ogóle jest chill, a teraz nie wiem, no w sensie jak chcesz, to mogę być trzydziestoczteroletnim mężczyzną ustatkowanym, który ma...
O mój Boże, dobra, bądź kim chcesz.
Który
No i tutaj wiecie,
Bądź kim chcesz.
Ja się... Nie, dziwny jest ten alien, faktycznie. Jak tak u ciebie wyglądają święta, to chyba nie nudzą ci się co roku. Ja się w ogóle nie nudzę, ale u mnie w domku jest zawsze fajna, przyjazna atmosfera, kolego. Akurat święta lubię, lubię. To są te, to są te, te dni, które wracam do domu i te dwa, dwa dni jest, jest dobrze. No miał zostać dłużej, może, może by się już tam budowały jakieś napięcia, ale...
Sportowo, drugi krzyknął, że jebać Sleja i Awmusia jest wspaniała, bo sama
Slayprox nie wie co mówić, wiesz co, ja też trochę bym nie wiedział co mówić na takie zachowanie.
gotuje i w sumie chuj się stało. Ale widać, że coś nie klikło, charaktery się gryzły. Coś tam próbowali rozwiewać cringe'owo atmosferkę, ale nie udawało się naprawić ducha drużynki.
Jak cały czas. On jest jakiś strasznie niemiły, ja nie wiem, o co chodzi.
Ja się skupiłam na tym przejmowaniu tych punktów, nie?
A, nie wyciszyłem cię, przepraszam.
O, o wow, wow, wow.
Co się dzieje?
Co, co, co z tobą jest nie tak?
Ej, to jest, to jest trolling, tak? W sensie to nie jest actually toxic y, vibe, tylko trolujecie się, tak, tak?
Dawno ktoś nie sprawił, że poczułem się tak źle, pomimo, że na...
O mój Boże.
A, no nieważne.
O Jezu, jeszcze granie ofiary, Boziu, no nie. On jeszcze zgrywa, dawno się nie poczułem tak przez kogoś źle, aj, to wina tego Slayproxa, bo on tak się za to, ja w musi powiedział, żeby jedzenie zamówiła, no ja musiałem tak zareagować, żeby ją bronić, a potem co, ha, ha, śmieszny trolling tylko, a to, to i tak wina jego, bo ja się teraz źle czuję. No i co teraz? No nie mogę, nie mogę. To zebranie takich najgorszych cech, jakiegoś, to się, to znowu to użyję tego mądrego słowa, to jest narcyzm wrażliwy, granie ofiary. Kiedy się nie jest ofiarą, tylko oprawcą. W tym przypadku oprawcą jest Alien. Przynajmniej z tych shotów tak wynika, nie znam całego, nie wiem, bo może tutaj y, Slayprox mu wjechał na rodziców, na ambicje, na żonę, na wszystko i tego nie ma, uszklany. Nie wiem, nie widziałem całości, ale z tego co tutaj widać, sprawa jest dosyć zero-jedynkowa.
Wiesz co, ja ogólnie mam depresję od trzech lat i ogólnie teraz sprawię, że to wszystko do mnie wróciło.
Ja się...
Ogólnie słysząc ciebie...
Ja od piętnastu mam, więc wygrałem.
O, ale dobra kontra!
A, ja jak się urodziłem, to miałem depresję.
A ja ją mam, więc wygrałem.
Ja jak byłem płodem, miałem depresję.
Nie, ty się z wodogłowiem urodziłeś. Dobra, gramy?
No i ogólnie cringe jak chuj i niezręczność.
Kto jest, teraz wiecie, to jest, to jest to, kto jest większą ofiarą życiową? To kto jest bardziej pokrzywdzony przez życie, przez innych?
Spina chuj wie o co. Mieszanie drużynek chyba nie ma sensu, jak są ludzie z dwóch różnych światów. Typek se nie odpuszczał i ciągnął temat dalej.
A poczekaj, to bawią cię ludzie z wodogłowiem, tak?
A Musia chyba, chyba za godzinę, wiesz?
Aha.
Mhm, mhm.
Dobra.
Piękne zachowanie.
To za godzinę będę. Nie kłóćcie się, nie ma co.
Widzicie? Nie no, ja się nie kłócę, tylko po prostu najpierw obraża mnie, potem wyzywa, że mam wodogłowie, najwidoczniej.
Ja się nie kłócę.
A ja stanę po stronie Aliena. Po tylu latach napierdalania kontentu dla dzieci w Minecrafcie, to może się w głowie popierdolić.
Tak, tam Rafonix wczoraj mówił, że od grania w Tibii dopiero ogarniasz, jak się głowie, w głowie popierdoli, że patrzysz przez okno i nie wiesz, czy to Tibia, czy, czy Real. To może Alien jest w tym, w tym świecie, że on nie wie, czy jest na odcinku Minecrafta, czy, czy, czy w prawdziwym życiu. No, no dobra, no dobra. Rozumiemy też to, wiesz co, też, i też to rozumiemy, i też to rozumiem. No ale nie można tak tego tłumaczyć. Wiecie co, ja uważam, nie, nie chcę mówić tutaj, że każdy tak ma, ale uważam, że jest coś w tym, że jak jesteś takim dorosłym chłopem i robisz na przykład content typu diss, to jest coś w tym nie tak. Kalendarz adwentowy Labubu, kalendarz Minecraft. I kurwa ten diss, który będzie się tym jarał w niebogłosy jak pięcioletnie dziecko z domu dziecka, które dostało pierwszą zabawkę. I to jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite, jakie tam jest aktorstwo i pytanie, czy długoterminowo to trochę ci nie siada na głowę, to granie takiej postaci. No niby aktor też idzie, wiesz, aktor idzie do filmu, ma rolę, odgrywa jakąś postać. No ale nie wiem, ale to jak odgrywa tą postać to przez jakiś czas, a jak prowadzisz kanał przez ileś lat i cały czas robisz to samo, w sensie to samo, czyli takie nagrywanie właśnie pod dzieci, na, dla dzieci, no to może, może coś się dzieje z twoją głową. I to jest ciekawe w sumie, czy tak się dzieje. Akurat podałem przykład Disa, bo wy Disa znacie, tak? I Dis, Disa będzie kojarzyć, no. Jak, ja bym tak nie potrafił, więc w pewnym sensie mi to nawet imponuje, że on to w- jest w stanie zrobić. Tylko pytanie, czy nie ma to jakichś konsekwencji. Dis mówi, że to są jego prawdziwe reakcje, ale on to mówi, stary, do siedmioletnich, no dobra, może trochę starszych tam, kilkunastu może letnich nawet odbiorców, że raczej nie są w stanie tego zweryfikować, ale taki o dorosły człowiek raczej wie, że to nie jest prawdziwa reakcja, jest przerysowana na maksa. Sam ma im powiedzieć, tak dzieciaki, wiecie co, tak naprawdę w chuj mam w ogóle cały ten content i to w ogóle to, to jest gówno totalne, ale będę reflektował i jarał się, żebyście wy to oglądali i kupili. Ja, ja też się cieszę, jak gram w Lola. Nie, LOL stymuluje, mimo że jest w pewnym sensie grą dla dzieci. Zgod- zgadzam się. No ale Lewus, czy cieszyłbyś się y, lampką z AliExpress za pięć złotych, która świeci w pięciu różnych kolorach na przykład i jarał, że o kurwa, ale zajebista, stawiam ją do każdego pokoju. Nie wiem, czy tak byś miał. Może byś tak miał.
No tak to jest właśnie.
Tak, dokładnie tak.
Tak jest właśnie z influencerami.
Tak, śmieszą mnie ludzie, tak, śmieszą, tak.
O, o.
Wszyscy, ej, Alien, ty jesteś inny niż wszyscy influencerzy, ty odrzuciłeś swoją sławę, jesteś wyjątkowy. Wow, jesteś niesamowity. Dobra, gramy na ja?
A typo spłakał się na czacie Multasa i napisał, że będzie trollował.
Jechać, dwudziesta druga czterdzieści leci taki troll na moją drużynę, wyjechała totalna, nie wygrają.
Nie, to chyba ten sam wybuch, to chyba wybuchł ten samolot poleciał i tyle.
Ja tam nie chcę robić sobie
To jest cały czas pod content, no troluje.
wrogów, a zawsze chuj w dupę.
Kapitan Alien ewidentnie musi wrócić na terapię. Nie przepracował, nie... Depresja niestety czasem może z człowiekiem wygrać i prawdopodobnie to jest ten przypadek, kiedy ona triumfuje.
Trollowałem Slayproxa, a on zaczął mi cisnąć. Myślałem, że robimy to dla zabawy, a potem usłyszałem, że nie ma ze mną
Dla zabawy. Dla zabawy to on chyba dostawał lepę od kolegów w klasie i później myślał, że to normalna zabawa, ale to nie jest normalne.
Ja pierdolę.
Gramy, gramy, gramy.
Dobrze, jedziemy.
Niektóre bańki po prostu nie mają prawa się razem łączyć, mają kompletnie inny humor i tak dalej. Przez co na przykład typ, który według niektórych jest zabawnym poddymiaczem, w oczach Sleja, po prostu wyglądał na jakieś minecraftowe klaunisko.
To przez wodogłowie. Ej, bo tam, wiecie, ja, bo ja słyszałem, że tam jakaś spina poszła między nimi. Ja sobie myślę, ta, to spina, coś ten, pewnie nic jakiegoś wielkiego. A to się okazuje, że kurwa Pełnoprawna spina poleciała. Trollowanie drużyny, obrażenie się, nawoływanie do jebania, <laughs> co w ogóle. Gramy turniej for fun o nic, kurwa, bo wstępnie to było o nic, rozumiecie? Gramy o nic. Tam nie było żadnej nagrody na początku.
No i teraz testosteron. Ja już widziałem przed chwilą ten wynik testosteronu. Generalnie uważam, że to dlatego jest taki wynik, bo byłem chory. Na pewno to jest dlatego. Ostatnio
Ja ostatnio byłem chory, jak badałem testosteron, czy testosteron, no tam różne rzeczy badałem. Byłem lekko przeziębiony, taki katar miałem, no tam wyszły jakieś krwinki, było ich więcej, później sprawdziłem to w czacie. To właśnie było przez to, że, że byłem lekko przeziębiony. Ale nie wiem, czy to ma wpływ na testosteron.
rok temu, no było trzysta czterdzieści. No tym razem mamy dwieście trzydzieści.
O kurwa.
Poniżej normy. Ale ja nie wiem, czemu tak jest, no czy ja jestem estrogenowym księciem? Co się stało? Co się stało, że taki wynik mógł być? Uprawiałeś seks albo czterdzieści osiem godzin przed badaniem?
Prosty powód. Wali konia w domu, wpierdala gówno i mało rucha. Puh. Mało ruchu. A mało ruchu miało być, mało ruchu. Tak, ruch. Poby- literówka, sorry. Kot mi wskoczył na klawiaturę.
Kurwa, dopiero siedemnasta jest? Tak wcześnie? Nice, nice. Kurwa, dzik! Ty pojebie! Po jak zapierdala! Po co? O kurwa!
O kurwa!
O kurwa. No i po dziku. I co teraz? Co się robi? Kurwa, on wstaje, pa. Co, co, co się robi w takiej sytuacji? <laughs> Co się robi w takiej sytuacji?
Nie wiem, na policję chyba się dzwoni.
Ty, bo nie wiem, on leży. On leży i nie wstaje. Co się robi teraz? Co się robi w takiej sytuacji, ty? O kurwa, ale zajebał. Ale zajebał.
A co ten dzik zapierdala bez kamizelki, bez oświetlenia, przez środek ulicy, na co on liczył? Mocno wyjebał. Znaczy, nie, nie wiem, czy to jest śmierć dzika. Czy, czy takiego dzika da się rehabilitować? Co się robi z takim dzikiem?
Na to, jaka wartość zostanie odjęta od... A nie, przed chwilą się wyświetliło, że cztery punkty będą odjęte, po czym system skorygował na piętnaście prawie. Także <laughs> kosmetyczna różnica. Kosmetyczna różnica. Sytuacja, jeśli chodzi o, o te współczynniki, zmienia się tutaj mniej więcej tak jak status y, towarzyski na Facebooku Marianny Schreiber. To rzeczywiście dość duża dynamika. Jonas Schuster, proszę.
A myślę, że Mariana się cieszy, że o niej wspomnieli.
Ukradł majtki mojej mamy i spuścił się na nie. Nie wierzę, że, że to przeczytałam.
Normalna sprawa. Dobra, ale kto tak nie robi? Nie ma starej, to w majty starego. Fajnie, że czytają wiadomości o mnie, ha, jara mnie to. <laughs> Ale w ogóle też ta historia. Ukradł majtki mojej mamie i spuścił się na nie. To skąd i co? Pochwalił się? Wiesz co, zajęłem twojej mamie majty i się na nie spuściłem. Taką historię normalnie opowiedział kobiecie. Muszę ci powiedzieć, że z perspektywy czasu mi imponujesz. Kiedyś myślałem, że jesteś zachłannym streamerkiem i cię cisnąłem, ale pokazałeś, że się mylę i kasa nie jest dla ciebie najważniejsza. Nie boisz się powiedzieć prawdy, czy pokazać to, kim jest moje szczere przeprosiny. Chciałem Żeby inni brali się przykład, wszystkiego dobrego dla ciebie. Kurwa, powiem wam tak, Staszku, ja, ja pamiętam, że myśmy, myśmy chyba żyli kiedyś w mocnym bifie. I taka dojrzała wiadomość z twojej strony. Gdzie tu jest jakaś kappa na końcu tego zdania? Gdzie tu jest, yy, że to jest żarcik? Tak, Sejuani, to pamiętasz? A pamiętam. I tu taka piękna wiadomość. Zobaczcie, jak on to ładnie napisał. Zachłannym na pieniądze streamerem jestem. Wiesz co, każdy troszkę jest. Żeby nie było. Nie mówię, że ja nie, bo ja muszę tutaj y, jasno ogłosić, niedługo u mnie trzy, miesiące, trzy miesiące ze skrzynkami będą testowe. Później zobaczę, co dalej. Więc y, trochę jestem łasy na pieniądze, bo przecież mógłbym tego nie brać. Natomiast bardzo y, zaskoczyłeś mnie tym, że jak zazwyczaj cię kojarzę z trollowania na czacie, z jakiś podgryzek, jakichś śmiesznych wiadomości, bo często piszesz zabawne rzeczy. Tak tutaj aż jestem zaskoczony. Nie boisz się powiedzieć prawdy, czas pokazać to, kim jest moje szczere przeprosiny. Nie boisz się powiedzieć prawdy. No nie, no to co, czego się bać, no? Czemu mamy się bać prawdy, no? Zresztą męczące byłoby też ciągle tego, to ukrywanie tego. Zobacz, Suchar ukrywał, yy, że ludzie botują i to, to są pieniądze. Łzy się polały. Raz, drugi. Jechał samochodem, pomyślał o tym, a co by było, gdyby uderzył. I gdyby policjant go spytał, czemu to zrobił, powiedziałby, że chciałby coś poczuć. I to właśnie nie chcę być tą osobą, która jedzie tramwajem i myśli, a co jakby się tramwaj rozjebał? W końcu bym coś poczuł. Ja nie chcę być tą osobą. Wiadomo, troszkę sobie tutaj śmieszkuję, no ale, ale uważam, że no szczerość z widzami raczej oddaję niż nie oddaję, nie? Nawet Szymon, który y, rucha na kasę, czy inni kasyniarze, oni chyba też mówią prawdę, że ci ludzie są ruchani, czy nie mówią mi. Przynajmniej finalnie, finalnie to wszystko wyszło, przynajmniej. Nie, nie dostał re, re, reklamy skrzynek, wiesz co? Dostałem, dostałem propozycję reklamy skrzynek. Nie były to wtedy jakieś kokosy, nie pamiętam ile to było. Może około dychy i mo mo można było to negocjować, bo się negocjuje te zawsze stawki. Ja tych stawek, pamiętam, nie negocjowałem i po prostu to odrzuciłem. Nie wiem, ile finalnie mógłbym dostać, nie? Tysięcy za to. Nie wiem, nie wiem. Może więcej, może, może nie więcej. Skomercjalizowany baner reklamowy nazywany streamingiem. To były piękne czasy i każdy za tym tęskni. Że streaming się zmienił, że jest bardziej taki reklamowy i komercyjny. Wszystko, co się profesjonalizuje, się komercy komercjonalizuje, bo bycie profesjonalnym też kosztuje. I po prostu nawet sama pokusa dużych pieniędzy jest po prostu silna, bo to mocno zmienia twoje życie. No ale z drugiej strony taki nóż na gardle też motywuje do pracy, nie? Właśnie ten nóż na gardle. To były dzikie czasy, kiedy właśnie nie wiesz, kurwa, czy starczy ci na kolejny miesiąc życia, czy nie. Jak ja zaczynałem, pamiętam. Żyłem która jak szczur. No ciekawe to było. Dalej tak troszkę jest, nie? No ale no, no niestety to jest ten kierunek, no to wiesz, tak, e-sport się zmienił. Kiedyś stary e-sport też był taki dziki. Niekomercyjny. Ludzie grali o myszkę, ludzie grali o, wiesz, żeby pojechać na lana, napić się razem piwa, pobawić się, pokrzyczeć czy coś tam yy, i to było fajne. No ale i, wiesz, tak możesz do pewnego wieku, ale w pewnym wieku, no już musisz zacząć zarabiać pieniądze, jeżeli myślisz o rodzinie. No i właśnie być może takie przesłanki też są u Delorda, może u Suchara, też Delord jeszcze nie ma kobiety, ale wiesz, może, może powoli przymierza się do takich kroków. Delord zanim zaczął swoją przyjaźń z Sucharem był zupełnie inny, co przyznał sam Suchar. Też mam to wrażenie, że tam pewnie zaszły jakieś zmiany, ale widzowie, no, no tak jest, tak musi być, tak jest i musi być. Zawsze przesiąkamy ludźmi, z którymi się zadajemy, więc patrząc trochę na ludzi, z jakimi się zadajesz, Można by stwierdzić mniej więcej, jaką osobą jesteś. Tak mniej więcej myślę, że przybliżyć by można było. Wiadomo, że czasem mam jakiś skrajny w ogóle innych ludzi. Ja też czasem lubię inne środowiska. Ale jakby tak wszystkich zebrać, a, a szczególnie ci, z którymi spędzamy najwięcej czasu, to mimowolnie przesiąkamy. Masz mimo wszystko dobry mindset po latach streamingu, taki nie max nastawione zyski, farmienie sianka, po prostu grasz sobie i robisz i to chill. No, ale czy ten mindset jest taki dobry, nie? Tak się czasem zastanawiam, czy ten mój mindset jest dobry, że ja tak żyję, ja tak gram, bo może jednak jak bierzesz ten udział w tym wyścigu, to masz większą motywację do działania, bo jesteś motywowany właśnie też pieniędzmi. A jak nie masz tego motywatora, no to właśnie sobie tak żyjesz, trochę jak ja. A se pogram, a tu se pójdę z ziomeczkami, wyjdę sobie na obiadek, a to sobie w ogóle coś porobię innego, a to jeszcze coś. I to streamowanie się trochę rozmywa, że kończę streama, to wyłączam cholerę, idę w ogóle, nie wiem, z domu albo siedzę ze znajomymi, robię inne rzeczy. No i wiesz, z jednej strony fajnie, ja mam życie jakieś poza tym komputerem, cieszę się z tego, a z drugiej wiem, że budowanie bliższych relacji z twórcami bardziej by się opłaciło finansowo i streamingowo i ogólnie rozwojowo, bo wtedy więcej się kolaborujesz, ktoś cię prędzej zaprosi do jakiejś akcji, więcej streamujesz, masz więcej widzów, ci widzowie tego streamera też do ciebie przychodzą. Dużo jest takich pozytywnych następstw trzymania się tylko na przykład z ludźmi z Twitcha, ale no jakoś nie wiem, ja nie umiem trzymać relacji na dystans. To, i, i to jest trochę powód. Nie umiem tego robić. Ja muszę mieć człowieka fizycznie, widzieć go, móc do niego powiedzieć, widzieć, co on do mnie mówi. Inaczej ciężko mi się buduje bliskie relacje. Dobrym człowiekiem. Staram się być dobry, naprawdę. Staram się być fair. Chciałbym, żeby ludzie, którzy się ze mną zetkną, mieli bardziej pozytywną reakcję, albo przynajmniej takich chcę traktować, jak sam bym chciał być traktowany. O, nie? Takie, jak to przykazanie Boże. Nie rób złego, co tobie niemiłe, no to tak trochę zmienione stosuję. Albo nie no, przynajmniej się staram stosować, bo oczywiście robię czasem chujowe rzeczy. No nie wiem, ostatnio chłopowi dziesięć dni nie odpisałem, już dzisiaj mu odpisałem, bo mówię, aż mi głupio. Ale takiego Remigiusza, czy ci wygląda byłby smutny? Chłop na spokojnie, życie odpali sobie streama, według mnie to jest najlepsza pozycja, w jakiej może być. Zgadzam się. I drugą taką osobą w super pozycji jest Gucio. To jest coś, do czego bym może w przyszłości chciał dążyć. Żeby być taką właśnie y, samotną wyspą w tym sensie, ja ogólnie lubię się z ludźmi kolaborować i jakby działać i robić rzeczy, ale ta niezależność taka. Gucio to sobie odpali, kurwa, cokolwiek. Ludzie siedzą, bawią się, oglądają i nie musi się, tak powiem, pocić, żeby tych widzów przyciągnąć. Wiecie, jakieś projektów robić, tu wyjazdy, tu dymy, tu patologia, tu jakieś kolaboracje, tu podkrętki. Nie musi, jest wolny od tego wszystkiego. Na pieniądze i tak nie narzeka. Wiesz co, nie narzekam na pieniądze, ale czy mnie spytasz, czy chciałbym spłacić kredyt na mieszkanie szybciej niż tam, nie wiem, w dziesięć lat? Oczywiście. Oczywiście, bardzo by mi to pomogło, ulżyłoby mi to na sercu, dlatego poniekąd dążę do tego, żeby ta sytuacja się nas tam wydarzyła, dlatego też wziąłem skrzynki.
Jak pytać, dlaczego wziąłem skrzynki? No właśnie dlatego, no właśnie dlatego. Gdybym miał ogólnie na tyle dużo pieniędzy, że mogę sobie to mieszkanie spokojnie spłacić szybciej niż, mam, niż, niż ten kredyt, to bym nie musiał brać tych skrzynek, bym stwierdził, kurde, no naprawdę mam spoko życie. A tak to mam tą presję, wiesz, że musiałem przez dziesięć lat zarabiać konkretne, całkiem spore pieniądze, no bo tam, nie wiem, załóżmy, że piętnaście tysięcy miesięcznie to jest dużo. Nawet jak na dzisiejszą inflację wszystko to jest dużo, w normalnej robocie by tyle nie było, więc jakby muszę mieć to na uwadze, nie? Dlatego właśnie biorę te skrzynki, żeby mieć ten spokój, że nie mam na sobie kredytu i mogę robić cokolwiek mi się w życiu będzie chciało, podobało. Ale jak podchodzisz do streamingu całego, teraz to jest osiem godzin farmienia K P P, oglądając YouTube'a, skrzynki, jak ci się nie podoba, to wypierdalaj, kiedy jeszcze po, po roku temu sam to krytykował. Przemówiły pieniądze, Staszku, przemówiły pieniądze i to, uwierz mi, grube pieniądze. Bardzo duże pieniądze. Nie wiem, jakie dostał Delord, ale myślę, że Suchar ma jedne z najlepszych koneksji wśród twórców. I obstawiam, że to są... Yy, ja se mogę rzucić kwotę powyżej pięćdziesięciu tysięcy na przykład miesięcznie. Ja se taką kwotę rzucę. Nie wiem, czy prawdziwą, ale tak, tak, tak cię rzucę. No to, no to miej obraz tego, jaka, jaka jest pokusa. I wiadomo, możesz robić skrzynki, a przy tym robić super fajny, ciekawy, kreatywny content. Oczywiście, możesz. Ale z drugiej strony, po co? Możesz to zrobić też mniejszym wysiłkiem. Ja sam często idę po, po niskiej linii oporu. Chociaż czasem mam takie, że kurde, dobra, porobię coś innego, porobię coś innego, dobra, wyjdę z, z tej bańki. Tak długo jeszcze skrzynki, żeby spłacić kredyt. To zależy. Na razie biorę na trzy miesiące i po trzech miesiącach zobaczymy, czy w ogóle będę je przedłużał, bo po prostu aktualnie jest, aktualnie działa tak, że po prostu firma, no nie, no ja akurat jestem twórcą, który nie gra w C S, a nigdy nie miał skrzynek, więc nie wiadomo, jaką jest w ogóle konwersja. Możliwe, że ja nie konwertuję w ogóle. W zależności od tego, czy to będą jakieś większe pieniądze, to ja to będę robił lub tego nie będę robił, bo za mniejsze pieniądze nie chcę tego robić po prostu. Więc mam trzy miesiące testowe, to trochę taką stawkę, która nie do końca mnie satysfakcjonuje, no ale właśnie ona służy do tego, żeby renegocjować warunki po tych trzech miesiącach. A ja to samo, kiedyś jakiś I R L, fajne pomysły, a jak siadło K C P, to siedzi osiem godzin, wyzywa F K i Tarkov. No i już, i, wie, i wiesz, i to, i to jest w ogóle pułapka pieniędzy. Ja miałem, stary, to samo. Jak ja nie miałem pieniędzy, to ja kurwa tak, posty na Facebooku, na Instagramie, storki, dymy, jebalnie, codziennie streamowałem, nie robiłem sobie wolnego, brak życia prywatnego, grindowałem, jak się, znaczy grindowałem, no po prostu robiłem wszystko, a później jak dostałem przepływ pieniędzy, to mi się trochę stwierdziłem, dobra, to wyluzuję, to se spowolnię, a to se porobię coś innego, a to wyjdę z domu, a to to, wiesz, a to już mi się nie chce tych postów pisać. Pieniądze są złe i rozleniwiają. Nie, nie są złe, ale mogą rozleniwić, mogą rozleniwić po prostu. Jak coś na mnie otwiera skrzynki swoim kodem, ogólnie nie otwieram i dalej będę to kontynuował. Nie, no to wiesz co, ja nikogo nie będę namawiał do otwierania skrzynek, stary, to totalnie nie. Ja zresztą jak podpisywałem umowę z tą, z tą firmą, nie wiem, czy to już mu zdradzać, nie zdradzać, no, no to tam zwróciłem uwagę, że mam taki jeden wymóg, żeby mój drop nie był podkręcony, żeby było tak, jak ma każdy inny użytkownik. No i to oni takich praktyk niby nie stosują, więc ja mówię, okej, spoko, dobra, zostało, zostało to przegadane, jest to w umowie.
A chuja, nuda, nuda kurwa, no.
Nuda.
Policja, no. I chuj, policja.
Policja.
I chuj. Ja spierdalam.
No ucieka. Do Hiszpana jechała?
Nie? A czemu koleżanka siedzi na miejscu pasażera?
A czemu nie mogę siedzieć na miejscu pasażera?
Proszę? A czemu państwo tutaj yy, zatrzymaliście się?
Bo on czeka na kolegę.
To czy to kolega? To nie jest miejsce do oczekiwania na kolegę, tak?
No. No.
Zakończy pani tego streama.
Odejdę, no, oczywiście.
Zakończy pani tego streama. Nie odchodzi pani nigdzie.
Dziękuję bardzo.
Pani tutaj zostaje. Nigdzie pani nie odchodzi.
No to
Podejdzie pani tam pod samochód i zakończy pani tego streama.
Nie mogę zakończyć.
Pani, zakończy pani tego streama. Dobrze, pani odłoży telefon do środka.
Nie, bo... Ale patrzyła problem, jak chcę do domu.
Pani,
Pan chce... Nie, pan... Dobra, pan mi...
odłoży pani ten telefon do środka.
Dobra, pan mi nie wyrywa telefonu, okej.
Odłoży pani ten telefon do środka.
Okej, okej, zakończyłam.
Odłoży pani ten telefon.
Nie, nie siedzę w tym samochodzie.
On się, odłoży pani ten telefon.
Pan mi nie miesza w ten te...
Proszę pani.
Dobrze. Nie, ja już, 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 przepraszam, przepraszam.
Pani ten.
Nie, nie. Nie prowadziłam, nie prowadziłam, nie.
Wyłączy pani ten stream. Wyłączy pani ten stream, powiedziałem.
Ale jest wyłączony, to już! Nie wyrywa pan mi telefonu!
Ej, jest coś takiego. Policja może nagrywać akcje policyjne. Może. Oni mają normalnie w samochodzie tam taki rejestrator, czy mogą mieć też kamerę, mogą nagrywać. A czy, czy my jako uczestnicy tej akcji też możemy to nagrywać? Nie wiem. Nie wiem, czy ona ma obowiązek wyłączenia streama. Myślę, że ma wyłączyć. Też może, też mi się wydaje, że może. Też może nagrywać. Ale nie możemy. Tak, masz rację, nie możemy udostępnić wizerunku. Czyli nie mogłaby tych policjantów pokazać. Mhm, no ta, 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 macie rację, macie rację. No i to jest bardzo dobrze tą patologię złapali, nie?